Głos modli. Mieszkańcy chwały wszyscy święci Boży. Z powodu własnych zejdźcie, aniołowie.
Nie, bo ja rozmawiam. Zamknij pysk. Zamknij się, zamknij się. Lepsza masz.
Zrzeszę zbawionych śpieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech do duszy przyjdzie.
Uniesie serca i
Uniesie się w
Ej, łysy, gdzie idziemy?
zaprowadzi.
Łysy, gdzie idziemy?
Ojcze najwyższy Niech Cię przygarnie Chrystus uwielbiony, wezwał Ciebie do Królestwa Świata. Niech na spotkanie w progach Ojca domu do Ciebie wyjdzie litościwa Matka.
Ej, chłopaki, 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 chłopaki.
A jej
Skurcz, oj, sorry, skurcz.
do duszy przyjdzie. Uniesie z siebie w obliczu
Dobra, chłopaki, chodźcie, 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 chłopaki, chodźcie, chłopaki na chwilę. Płacę, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, płacę, chodźcie, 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 chodźcie.
Zakończyliśmy procesję na...
Dobra, dobra, ej, łysy, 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 łysy.
<laughs> Dobra, chodźcie. Tak, ślub będzie niedługo. Ile na ślub?
Tak, rozumiem, rozumiem.
Ile na ślub trzeba zapłacić, chłopaki?
Chodźmy do kościoła załatwić interesy.
Zbieramy na... Przepraszam, muszę się dogadać z panem o busika.
No to chodź, to chodź, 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 chodź.
Panie, proszę pana, niech pan pokaże mi tego busika.
<laughs> Bucika będę miał.
Ja go mam w domu, chodźcie do mnie do domu, robimy proces.
Dobrze, dobrze.